Mati, Adam pewno spierdalaj. I poszedł, kurwa. O, młody się wkurwił.
Co?
To jest kurwa niebezpiecznie jak chuj. Znaczy niebezpiecznie jest tu stać. To jest kurwa najgorsze.
Młody wyszedł, kurwa.
Plecak żeście i tak na dole.
To było pod koniec. Teraz dopiero tandema, nie wiem. Kurwa, no to mi się podoba, nie?
Mateusz, ale ty musisz powtórzyć. Mateusz. Mateusz, popatrz się tu. Enduro zabierzył całe YouTube cię widzi teraz. Powtórzysz to dla swoich rówieśniczek czy nie? Mati.